Witam Was bardzo serdecznie. Ja się nazywam Malgorzata Kospin. Bardzo się cieszę, że odwiedziliście mój kanał. Jeżeli Wam się spodoba to, co robię, to zachęcam do subskrypcji, do wciśnięcia na dzwoneczek, a dzięki temu będziecie dostawać bezpłatne powiadomienia o tym, że nowy film znalazł się na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Was zachęcić i zaprosić do zastanowienia się nad bezsennością. Bezsenność dotyka tak bardzo wiele osób, że stwierdziłam, że poruszę ten temat także na swoim kanale. Szczególnie będę tutaj mówić o bezsenności i przyczynach bezsenności wśród seniorów. Także zapraszam do oglądania do samego końca. Słuchajcie, znalazłam w, po prostu poszukując wiedzy na temat bezsenności, znalazłam takie trzy główne przyczyny tego, że osoby starsze cierpią na bezsenność. Chciałabym się teraz z Wami podzielić tymi właśnie trzema przyczynami. Pierwsza z nich to to, że nie potrzebujemy już tyle snu, kiedy potrzebowaliśmy kiedyś, kiedyś, kiedy byliśmy dziećmi albo kiedy byliśmy osobami bardzo młodymi. Osoby starsze maksymalnie potrzebują sześć godzin snu. Tak to jest w tym naszym świecie, że wraz z wiekiem tego snu, tego zapotrzebowania na sen w naszym organizmie jest coraz, coraz mniej. Kiedy jesteśmy seniorami, kiedy jesteśmy osobami starszymi, tak naprawdę maksymalnie to jest sześć godzin, kiedy powinniśmy rzeczywiście spać. Pozostałą część dnia i nocy zarezerwowana jest dla nas, dla naszych aktywności, dla naszego rozwoju. I właśnie w tym czasie aktywnym powinniśmy być aktywni, w tym czasie spoczynku powinniśmy spać. Druga przyczyna ja, z jaką możemy się spotkać i która jest bardzo popularna, to to, że zmienia się nasz plan dnia. Kiedy chodzimy do pracy, wiadomo, budzik ustawiony na godzinę załóżmy szóstą, wychodzimy o godzinie siódmej z domu, tak żeby zdążyć na godzinę ósmą do pracy, pracujemy osiem godzin, wracamy z pracy, robimy zakupy, przychodzimy do domu, gotujemy, sprzątamy, zajmujemy się innymi rzeczami, yy, następnie kąpiel, idziemy spać, rano wstajemy i tak dalej, i tak dalej. Kiedy przechodzimy na emeryturę, my bardzo często zmieniamy swój rytm dnia. Nie chodzi o to tutaj, żeby mieć plan dnia dokładnie taki sam, bo już teraz nie chodzimy do pracy, ale rytm powinien być zachowany. Lubimy sobie pospać, no to ustalmy, że do godziny ósmej naprawdę śpimy, ale budzimy się z budzikiem. Nie śpimy raz do ósmej, raz do dziesiątej, tylko codziennie wstajemy o godzinie ósmej, bo lubimy sobie właśnie trochę dłużej pospać. Następnie robimy sobie śniadanie, przygotowujemy się do, ca- do całego dnia. Następnie robimy to i to, następnie to i to. Zobaczcie, bardzo ważny jest rytm dnia. Kiedy go zaburzymy, kiedy spowodujemy to, że właśnie raz będziemy wstawać o dziewiątej, raz o dwunastej, raz o trzeciej w nocy, bo tak się też może zdarzać, no to wtedy ten nasz organizm się rozreguluje i będzie nam bardzo trudno znaleźć, będzie nasz organizm tak naprawdę nie będzie wiedział, kiedy my chcemy wypocząć, a kiedy chcemy być aktywni, kiedy ma nam dać możliwość do tego, żeby właśnie się położyć i porządnie wyspać, a kiedy ma nas zachęcać do większej aktywności. Zatem popatrzmy dzisiaj, jak wygląda ten nasz plan dnia, jak wygląda nasz, yy, nasza codzienność, jak to wygląda. Ułóżmy sobie, spróbujmy sobie zaplanować codzienny, zwykły dzień. Wiadomo, soboty, niedzielę mogą być inne, natomiast od poniedziałku do piątku spróbujmy sobie ułożyć plan. Do tego zachęcam. Trzecia przyczyna bezsenności to są choroby. Tak jest, z wiekiem każdy z nas prawdopodobnie będzie cierpiał na jakieś choroby. Nasz organizm, nasz mózg się starzeje, my się starzejemy i w ten oto sposób pojawiają się w naszym organizmie jakieś nowe, niespotykane dla nas dotychczas choroby. No właśnie, i kiedy tak chorujemy, mamy chociażby problemy z nocnym wstawaniem. No nie wyśpimy się tak, jak się wysypialiśmy. No bo przecież zawsze przesypialiśmy całą noc, nie było żadnego problemu, a teraz trzy razy musimy biegać do toalety.
Może być też tak, że mamy jakieś dolegliwości stawowe, mamy różnego rodzaju bóle, które nam towarzyszą, także i w nocy. No i co to ma znaczyć? Że będziemy się teraz smarować od góry do dołu kremem przeciwbólowym, że codziennie będziemy brać tabletki przeciwbólowe? No nie. Po prostu kładziemy się i czasem nas coś może zaboleć. Ten ból może być tak silny, że się obudzimy, musimy się trochę rozprostować, poprzeciągać i położyć się znów spać. Czyli ten sen nie jest tak naprawdę taki ciągły, tylko właśnie może powodować u nas bezsenność. To, że mnie coś boli, może powodować moją bezsenność, że ja po prostu nie jestem w stanie usnąć, bo boli mnie na przykład bardzo głowa. Nie jestem w stanie usnąć, bo bolą mnie na przykład bardzo plecy i nie wiem, jak się ułożyć. Stąd też może to być przyczyna bezsenności. Mam nadzieję, że ten prosty film, proste rzeczy, trzy przyczyny, o których wspomniałam, pozwolą Ci się przyjrzeć samemu sobie. Zobacz, z czym masz problem. Czy może z planem dnia, czy może z jakimiś chorobami, które Ci towarzyszą, czy też z tym, że nie wiedziałeś, że potrzebne jest Ci tylko sześć godzin snu i chodziłeś spać na przykład o godzinie dziewiątej wieczorem, a wstawałeś o godzinie trzeciej nad ranem i nie wiedziałeś, myślałeś, że to jest bezsenność. Może warto jest właśnie wtedy przemodelować, zmienić trochę swój rytm dnia, kłaść się o dwudziestej trzeciej, tak żeby wstać na przykład o szóstej rano. No nie wiem, zastanów się dzisiaj nad tym, w jaki sposób możesz trochę powalczyć z tą swoją bezsennością, ale nie używając leków. To wszystko w tym dzisiejszym filmie. Zachęcam do uśmiechu, bo uśmiech to też jest świetny sposób na poradzenie sobie z bezsennością, także do uśmiechu Was zachęcam. Zachęcam również do wciśnięcia na dzwoneczek i subskrypcję. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Małgorzata Kospin. Pa!